Ładuję karabina czarnoprochowego. Proszę bardzo. Bierz flintę do łapy.
Dobra. Tak.
Oprzyj ją sobie tak, tylko wiesz, tak w bezpieczną stronę lufą.
Dobra.
Fiolka, ale pełna. Ta jest pusta, obok leży.
To jest pusta, no.
Otwórz sobie fiolkę. Wsypujesz do środka. Nie przygotowałeś sobie pocisku, więc będziesz dupa.
No będę trzymał.
Oprzyj sobie karabin w bezpieczną stronę.
Dobra, i teraz pocisk.
Ok. Weź sobie pocisk.
Mhm.
O kurde, przepraszam.
Dobra, i co? To jest rowki, tak?
Rowki wysmaruj. Wysmaruj rowki, tak pi razy drzwi, wiesz, to tylko i wyłącznie chodzi o smarowanie przede wszystkim.
Okej, już mam powalone.
Adam smaruje bardziej na ręce ci patrzę niż ten, jeżeli ci to nie przeszkadza, niż na twarz.
No jasne.
Jakby to jest istotniejsze.
Dobra, i... A.
Osadź go sobie. Osadź go sobie. Ok.
Mhm.
I weź młota gumowego i przypierdziel lekko.
Mhm.
Dobra. Wszedł. Weź sobie tego startera, taki ten ze śmieszną kulką. Mhm. I go wepchnij trochę. Dobra, wystarczy. Ok.
Dobra.
Teraz bierzesz pobojczyk. Osadzasz tak, że na górze pobojczyka, Adam, masz taki plastikowy ten, weź go wrzuć w dół, puść go w dół. W koronę, tak, żeby osłaniać koronę lufy, ok.
Aha, dobra, okej.
No i dobijaj. Okay, do końca, do samego końca, ok, dobra. I upuść parę razy. Ale tak pełną długością, wiesz, staraj się, o właśnie. Żeby siadło, aż poczujesz, że się odbija.
No jest już, więcej nie pójdzie.
No, to możesz wyciągnąć.
Okej.
Ok. Flintę bierzesz już, wiesz, na bara, przygotowujesz się do strzału. <clears throat> Tu ci podaję kapiszonownik TM, drukowane Thingiversy. Nakładasz kapiszona, jesteś na pozycji półbezpiecznej w tej chwili.
Tak.
Nakładasz, ściągasz, bardzo dobrze. Jesteś w half cocku. Co robisz teraz?
Odciągam, tak? Dobrze?
Full cocka. Mhm. Wewnętrzny spust to jest przyspiesznik. Naciągasz go.
Nie, już się przygotuję.
Złóż się. Wyceluj. Przyspiesznik, czyli wewnętrzny spust. Czyli tam bliżej ciebie, o właśnie. Ściągnij go. Jak usłyszysz klik, to możesz przełożyć palec na drugi spust.
No.
O właśnie.
Ale ma dosłownie leciusi.
No bo to jest spust bordowy. Jak usłyszysz klik, to możesz przełożyć palec na drugi spust.
No.